Cześć wszystkim, ja tutaj już jest chyba 14. część, tak. Jest 14. część kolejnej bardzo silnej superkomórkowej burzy, bym teraz powiedział, bo dlatego, że nie ma teraz burzowego zachmurzenia, tylko jest w niektórych miejscach niebo. Tutaj mamy przepiękny układ superkomórkowej burzy, który właśnie się do nas zbliża całkowicie na 100%. I ona tam widać idzie od chyba tamtego małego miasteczka. Właśnie chyba pierwszy piorun uderzył w wieżę telewizyjną. I właśnie teraz już będę filmował. Tu się do niej jeszcze kolejne dołączają się kolejne komórki burzowe. No to więc dlatego obserwujemy. Tu jeszcze mamy kolejną, kolejną. Chętnie bym jeszcze przed kamerowaniem bym zapomniałem jeszcze zdjęcie zrobić, ale po co? Starczy, że to nagrywam, widać. No, wkrótce z tamtych komórek na wschodzie albo na południu też w końcu zacznie grzmieć. Też będę w ogóle kamerował. Na razie będę filmował tą. Będę ino samą ulewę kamerował. Pioruny zresztą. Kolejne auta jadą. No to jest bez sensu. Przez 2 dni strasznie dużo aut jechało. Czekaj. Ja bym to tak trzymał. Całe szczęście, że rozdzielczość mam jeszcze idealną. Tak, już widzę. Jejku, jaki szerszeń. Tam też już smugi lecą opadowe. <gasps> Ło! To było bliskie. I zaraz będzie grzmocica. Zaraz grzmocica będzie. Kurczę.
Ja pierdziuchę. Za chmurą oderwającą uderzyło z tej kłębiastej chmury, proszę państwa. No to jest piękna burza. Jakby takie, kurde, ogromne, rozciągające się echo aż do naszego lasu by się rozciągało. No nie wierzę. Taki trzask, kurde, jaki tam, kurde, trzask musiał być w tym lesie, że w ogóle tam daleko bardzo obok Gór Świętokrzyskich, że tak musiało uderzyć piorun. No, coś pięknego. Zaskoczyło mnie to normalnie. Ale to teraz tą właśnie z tej komórki, jak takie teraz dwa grzmoty były i jeden piorun nakamerowałem, to ta burza, to te wyładowania będą uderzać co jedną minutę, bo to jest taka burza stacjonarna, taka wolno przesuwająca się do nas, ale teraz widzę, że ona całkowicie przyspiesza, dlatego, bo chyba przedtem widziałem chmurę strapową i właśnie ją ona tutaj już puszcza mamma cumulusy i chmurę oderwającą, z tej chmury oderwającej takie wyładowania pochodzą niebezpieczne i ta chmura strapowa jest właśnie tutaj, idzie nad nami, jeszcze tam. To jest, no, ja bym powiedział, że szelf się wytworzył, zanim ta komórka jeszcze się tworzyła. Z niej już się ściągnęła się właśnie ta ściana wody, już ulewa się ściągnęła. Smugi opadowe już się ściągnęły. Dlatego to jest taka stacjonarna, to jest taka burza zwyczajna, taka, no, powiemy, że jeszcze w skrócie taka średnia, ale silna. Taka słaba, widać. Ale z niej coś się dzieje, ona z niej już się coraz... Ona ma już przeciążenie w ogóle w chmurach, a tam jakaś rotacja się tworzy nad dębem. Widać taką chmurę, która ma kształt tornada. To szczęście, że ona nie wiruje, tylko do niej się dołączają takie chmury. Czyli rotacja tam się robi, że się kawałki chmur się dołączają.
Kaktusy. Oho. Oho. Na wschodzie też grzmi. Na wschodzie też grzmi. Ale nie wiem gdzie w ogóle. Bo tutaj widzę jedną kłębiastą chmurę, z niej też się... Ale nie ma sensu. Lepiej tą kamerować niż tamtą na wschodzie. Nie ma sensu. O! Błysk. Kurczę, wyłapuję wszyściuteńko, naprawdę mniej więcej, że tak mi się wydaje. A tam co się dzieje? Tam chyba mniej więcej na moje oko, takim sokolim okiem widzę, że tam jakaś chmura szelfowa się tworzy. Tak! To chmura szelfowa tam się tworzy. Ja nie mogę. Jeszcze za tą komórką przyjdzie jeszcze kolejna. To ona chyba ostrzega przed następną burzą. Silniejszą jeszcze widać. O, a tam jakie wyprostowane smugi opadowe lecą jak ściana wody. No nie mogę. Coś pięknego. Cudowna burza idzie. Świerszcze jeszcze cykają. To jeszcze jest daleko dopiero. Tam też jeszcze się kłębią jakieś chmury kłębiaste jeszcze się kłębią. Ale ten szelf normalnie tam się daleko rozciąga. Naprawdę, na 100% tam jest jakiś szelf. Gdyby to w nocy wyglądało, gdyby była noc, już dawno by zaszło słońce i jeszcze tamte kłębiaste chmury by było, to tam by się błyskało za horyzontem i tam by był szelf jeszcze tutaj trochę. Pójdę lepiej po okulary przeciwsłoneczne. Tak się trochę będę oddalał, żebym nie przegapił żadnego władowania. By w wieżę telewizyjną tam daleko jeszcze uderzyło.
Co? Idą. Tylko na chwileczkę przez kilka sekund przerwałem. O, to chyba to musi być. Z tamtej musi mi się błyskać. A nie. Lepiej nie, w okularach słonecznych jeszcze gorzej widzę. Dobra. Musiałem jednak przerywać. Może się do tego przyzwyczaję. Teraz nawet już słońce jeszcze nawet się zasłoniło za chmurą kłębiastą. Boże. Na wschodzie nie widziałem, że też jeszcze się zabłyskało. Ale tam okropnie leje. Muszę jeszcze tam celować. Tam jeszcze kamerą wyceluję. No, widać, że wieje prosto na mnie wiatr, więc to się do nas szybko zbliży. Niesamowitą prędkością się to przesuwa. Ty, wiesz jak tam daleko w tej burzy smugi lecą? One tak prosto lecą, jakby paski były. Jak takie pasy by tam leciały z wody. Ale burza idzie niesamowita. Takiej w życiu jeszcze nie spotkałem zwyczajnej, stacjonarnej już od bardzo dawna nie spotkałem. Tylko jak miałem jeszcze 8 lat, to taką spotkałem. Albo 7. Co? No tam na wschodzie grzmi, ale tutaj to teraz cisza przyszła. Teraz już się cisza zrobiła z tej komórki, nic nie grzmi teraz, ani się nie błyska. Ale smugi lecą, ulewa jest, ale nic. Babciu, uważaj, bo szerszeń ci wleci do ganka. Szerszeń zaraz wleci. No tutaj też się coś kłębi, widzę. Ale jak one lecą, Boże, Boże. Co to jest za burza?
Oj. O tutaj coś się jeszcze nad nami tworzy, Boże. Kolejna komórka burzowa się nad nami tworzy. Ale tylko jedno władowanie i koniec. To jest dziwne. Tylko jedno władowanie było. Tam też się coś, jakiś rotacja się tworzy. Chyba. Wiatr. Leć szybko, leć szybko. Bo zaraz nas dopadnie. Ja właśnie nakamerowałem tam te władowanie i to z tego jest grzmot.
Tak?
Bo ja no właśnie przed chwilą władowanie. Tam uderzyło. Tam. To było tam.
Jestem ciocia.
Tam. Wujku, popatrz. Tam uderzyło do ziemne, a tam widziałem takie...
Nie, nie.
Ej, wujku, popatrz.
Co tam, mistrzu?
Tam uderzyło takie doziemne, a tam widziałem takie pajęcze władowanie. To dlatego taki grzmot był.
Ale to daleko.
No to daleko było. Taka chmurówka daleka była, ale to jeszcze są grzmocice to są na razie, więc z tego pajęczego władowania to były na razie takie grzmocice.
Miał drzewo, to może odbiję na Hańcze, mi się to rozmienił, bo do tego nie pojadę do Rakowa dzisiaj. Albo najwyżej 4 dyszki. No, nie ma problemu.
Ale Jaciek. Tam uderzyło serio takie doziemne, tam uderzyło ładne, a tutaj uderzyło takie pajęcze. Na nas to idzie, no serio. Serio to do nas idzie. Idzie prosto do nas i tam też się coś już szykuje. Tam daleko. Bardzo. Wow. Wow. O kurczę.
Milena, posprzątaj swoje rysunki i kletki.
Bo wiatr wieje, burza idzie.
No. Dobra.
Dobra, fajnie.
Spiderman?
No.
Aha, fajnie. Jak fajnie.
Przestań, ciociu.
Nie no, co ty.
Daj spokój. Na razie.
Ja będę sobie władowania tutaj obserwować, wujku, ale lepiej uważaj.
Marcin, Marcin, czekaj no jeszcze.
O kurczę, teraz nowe odcinki, ale tam daleko nad tą wieżą telewizyjną ta chmura szelfowa to jest normalnie niewyobrażalne. Jaka to jest część tego Spidermana?
Co się dzieje? Tylko ćwiczę.
Milena, jaka to jest część?
Ostatnio zachowujesz się bardzo dziwnie.
Co?
Jaka to jest część?
Pierwsza chyba.
Oscorp grozi utrata kontraktu na
Nie.
Pierwsza.
rzecz Quest.
Chyba nie. A dobra. Może i masz rację.
Czyżby koniec Normana Osborna?
Może to jest pierwsza część Spidermana.
No bo jest pierwsza.
A, bo... A, to... Dobra, już nie będę się odzywać.
Coś go męczy, ale wstydzi się powiedzieć. Albo ja wstydzę się spytać. Idę do biblioteki. Zawiozę cię. Pojadę kolejką. Nie chcę wypaść z wprawy. Dzięki. Powinniśmy pogadać.
No.
Może później.
Bo to w szybkim tempie te chmury idą. Bardzo szybko się one przesuwają, więc naprawdę musisz zamknąć.
Dawno nie rozmawialiśmy. Oddalamy się od
Bo właśnie przez ten wiatr one się tak szybko przesuwają.
Zaniedbujesz obowiązki, prowadzisz dziwne życie, miażdżysz bójki.
Trochę zanikają to. Ten deszcz trochę zanika, bo tam nie widzę, żeby nic tam padało na samej dole.
Miałem uciec? Nie. Zmieniasz się. Przeżywałem dokładnie to samo. Nie dokładnie. W tym wieku chłopiec zmienia się w mężczyznę. Ważne jest, by być dobrym.
Flash Thompson pewnie zasłużył na malutko. Ale to, że jesteś silniejszy, nie udowadnia ci, że
Trochę się rozdziela ta komórka, się rozbudowywuje się trochę na północy, jeszcze tutaj w tym miejscu, więc ona chyba może słabnąć w każdej chwili, za jakiś czas.
wiąże się z odpowiedzialnością. Martwisz się, że wyrosnę na Zachodzą we mnie zmiany i muszę pójść z nimi do ławki.
Pewnie nawet też są takie trzy opcje.
Nie chcę się wymądrzać i wiem, że nie jestem twoim ojcem.
Jeszcze nawet wie, że ona się rozdziela na kawałki, bo tamte chmury się od nas oddalają aż tam.
Odbiorę cię o 10.
Albo jeszcze nawet po prostu może ta komórka zaczyna się rozpadać, więc dlatego już władowań nie puszcza.
A może wracaj się do niej na Neta nie mam. Teraz to już chyba był chłopak Sylwii. Rzuć wszystko i łap 10 giga, pakiet social, a rozmowy i SMS-y bez limitu. Na kartę Abo Wabo, Plusz Abo na pluszbezlimitu.pl, a teraz też w Relay, Unedio i One Minute. To a to specjalista Tachul
Już ta komórka chyba słabnie, już się rozpada. Się ucichła, zaczyna znikać pewnie.
Kiedy pojawia się ten intrygujący ból,
Tylko sam deszcz został już.
tabletka, druga, kolejna.
Szkoda. Bo chyba miałem rację, ta komórka była słaba, ale nadal do nas idzie. Więc co na to poradzić? Czy ona ucichła po prostu i nadal działa, czy ona słabła?
Najlepszych chwil. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Niby zwykły spacer w górach. I nagle ten obraz.
Na urazy Elwalkato. 7 na 10 pacjentów.
Ale tam ulewa jest ciemna. Tam daleko bardzo.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem bądź farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu.
Z tamtej komórki już też nic nie grzmi. O, jeszcze moje okulary. Muszę zabrać. Zabrać muszę moje okulary.
Hej! No, nagrywam. Się mama kumulusy pojawi... No wiem! Tam się kolejna komórka wytworzyła. A ja nie widzę. Ale to, co tam na górze się dzieje, bardzo wysoko, Paulina, to musisz popatrzeć na tą chmurę. Popatrz ino w górę. Tu się nad nami jeszcze też kolejna się tworzy. Ta chmura czarna nad nami. Mnia.
Hej.
Jeszcze się umyjemy, zanim mama
Wiesz, że będzie burza? No. A ja jeszcze zjadam obiadu.
To masz czas, żebyś obiad zjadła.
Jajko. Jajko miałam.
Czystość zwierza.
Te ziemniaki i fasolka szparagowa.
Tego dzieje się w jamie ustnej, wystarczy mieć w domowej apteczce lek. Sachol.
Wolno działa stany zapalne jamy ustnej. Sachol niczym opatrunek żelu goi i zabezpiecza, gdyż on działa tak kompleksowo, przeciwbólowo, przeciwzapalnie i antyseptycznie. Sachol, pierwszy ratunek jak opatrunek.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża
Matka mnie dorwała i
No cisza jest przed burzą, widzę.
Twojemu
Żadnych władowań.